We wtorek, pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie siedemnastej wybiła godzina W.
Nie stworzy śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa.
Dowództwo Armii Krajowej zakładało, że powstanie potrwa najwyżej kilka dni.
Pójdziemy w bój za każdy kamień twój.
Przez ponad dwa miesiące w walczącym mieście działały instytucje wolnej i demokratycznej Rzeczypospolitej. Powstańcza Warszawa miała swojego prezydenta. Aktywne były partie polityczne. Udało się zorganizować jak na powstańcze warunki sprawnie działającą administrację cywilną. Duży udział w tym mieli sami warszawiacy, którzy od pierwszych dni powstania włączyli się w działalność społeczną.
Gdy ramię w ramię stanie lud, warszawskie dzieci, pójdziemy w bój za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Walki Warszawy okazały się cięższe i trudniejsze niż przewidywano. Naprzeciw oddziałów powstańczych liczących około pięćdziesięciu tysięcy słabo uzbrojonych żołnierzy stanęły doskonale wyszkolone formacje niemieckie.
Stolico damy krew, warszawskie dzieci, pójdziemy w bój.
Kapitulacja. Powstańcy musieli złożyć broń.
Przy fortepianie Artur Grudziński, który będzie nam akompaniował, nam wszystkim tutaj zgromadzonym.
Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiałych żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój za każdy kamień twój, stolico damy krew.